Witam serdecznie, jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Informacja po weekendzie dedykowana dla Państwa. sześćdziesiąt osób poddanych kwarantannie w mieście Sieradzu. Duża część tych, którzy objęci są kwarantanną, są już po pierwszych testach. Są to testy negatywne. Mam nadzieję, że pozostałe osoby również takimi testami będą się charakteryzowały, ale również liczę na to, że kolejne wykonywane badania będą powtarzały negatywny wynik i te osoby w okresie szybszym niż dwa tygodnie wyjdą z obowiązkowej kwarantanny. Informacja dobra z weekendu to to, że już w piątek i sobotę osoby, które dotknęła tragedia pożaru na ulicy Broniewskiego, wróciły do swoich mieszkań. Do tej pory byli objęci pomocą Urzędu Miasta. Trzy rodziny zamieszkiwały w naszym hotelu Trax na obszarze Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Te osoby również były objęte pomocą Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. To była pomoc i rzeczowa, i, i pomoc materialna. Mam nadzieję, że w dalszym ciągu wespół ze Spółdzielnią Mieszkaniową pomożemy powrócić pogorzelcom do normalnego, do normalnego życia. To bardzo ważna, to bardzo ważne dla nas zadanie. I kolejna informacja, którą chciałem się dzisiaj z Państwem podzielić, to informacja dotycząca ogólnego stanu finansów miasta. Podobnie jak każde gospodarstwo domowe w naszym mieście, również my, my samorządowcy borykamy się z trudnościami, które wynikają z stanu epidemii. Za ostatni okres czterech miesięcy wpływy do budżetu miasta z tytułu podatku P I T i podatku C I T są o kilka milionów mniejsze niż te, których oczekiwaliśmy, zakładając budżet na bieżący rok. To budzi w nas ogromne obawy, w jaki sposób dalej będziemy mogli funkcjonować, normalnie funkcjonować. Są twarde wydatki, które musimy realizować i tu mówię o oświacie, mówię o pomocy społecznej.
Gorąco proszę mieszkańców naszego miasta, aby mieli również wzgląd na to, że jak wspomniałem wcześniej, my również musimy borykać się z podejmowaniem trudnych decyzji. Absolutnym priorytetem jest przeciwdziałanie koronawirusowi i tu nie będziemy szczędzili środków, ale musimy dokonywać wyborów i pewnie niektóre inwestycje w bieżącym roku nie zostaną zrealizowane w takim stopniu, jak ja bym sobie tego życzył, albo były zaplanowane w budżecie naszego miasta. O tym będę Państwa informował na bieżąco. Na dzień dzisiejszy prace, jak widzicie, w dużej części są realizowane, ale tych wyborów będziemy musieli dokonywać. Gorąco proszę o wyrozumiałość, o cierpliwość i mam nadzieję, że w dniu jutrzejszym spotkamy się w nie gorszych nastrojach niż dzisiaj. Do zobaczenia jutro.